W poprzednich odcinkach naszej serii poradnikowej na jedynkach wytłumaczyliśmy już sobie ogrom rzeczy, które chcielibyśmy stosować na jedynkach, tak aby sukcesywnie rank-upować. W ostatnim odcinku, w którym powiedzieliśmy już sobie szerzej o boosterowaniu naszych rywali, wspomniałem o demo. Więc w dzisiejszym odcinku rozwiniemy sobie ten temat, powiemy sobie o demo, o bumpowaniu rywali oraz o unikaniu ich, naszych rywali i demo. Zapraszam do oglądania. R L Exchange, strona, dzięki której z łatwością kupisz kredyty oraz itemy w grze Rocket League z wieloma metodami płatności na każdą platformę. Z kodem bruz trzy procent zniżki. Link do strony w opisie. Witam wszystkich bardzo serdecznie. W poprzednim odcinku zakończyliśmy naszą karierę na Mistrzu dwa Dywizji drugiej i dzisiaj chciałbym rozwinąć temat, który zacząłem w poprzednim odcinku, czyli demo oraz bumpy. Zobaczycie też oczywiście w tym odcinku wszystkie inne tipy, które były zawarte w poprzednich odcinkach, do których serdecznie zapraszam, i moich czempionowych rywali. Także przechodzimy do pierwszego spotkania, trafiamy refbuna, podjeżdżamy do kick-offa, patrzymy, co się stanie, no i niby przegrywamy kick-offa, gościu to przebił, więc hitniemy piłkę, boosta i nie damy się bumpnąć. Czyli zobaczcie, bardzo wysoko podjechałem na backboard, żeby gościu, który miał w planach mnie kopnąć, no po prostu mnie nie trafił, no bo to dość logiczne, że gość w moim kornerze nie kopnie już piłki, więc będzie mnie jechał demować. Albo cofnie, albo mnie zdemuje, ale ja dodżuję oczywiście te dwie sytuacje. Teraz weźmiemy sobie piłkę ze sobą, no i co, no pokażę wam, że no pamiętajcie, nie tylko dribbling i shadow defense, też możecie sobie kombinować w powietrzu, szczególnie, że jak gościu challenge'uje nas na raz, to mamy bardzo prostą i otwartą drogę do bramki. A tutaj kick-off i nie uciekamy do defensywy, to już mnóstwo razy wam powtarzałem, tylko czekamy na decyzję naszego rywala i adekwatnie do tego zabieramy mu piłkę do defensywy, żebyśmy mogli sobie konstruować akcję. Sprawdziliśmy przy okazji, gdzie jest nasz rywal, no i co, no teoretycznie wiecie, no jakieś tam świrujemy w powietrzu, coś próbujemy, jakiś air dribbling. Pamiętajcie, że jeżeli wam nie wyjdzie, no to ciężko z rotacją, to w ramach przypomnienia, oraz jeżeli będziecie forsować cały czas te air driblingi, no to gościu w którymś momencie w końcu się kapnie, że no, fajnie by było was y, przykrócić. I teraz znowu uciekamy od demo do góry, do ściany, żeby nas gościu nie kopnął, ale mimo wszystko gość nas trafił, jednakże dostaliśmy bardzo fajny recover, dość szczęśliwy i dzięki temu jeszcze byliśmy w stanie wyprowadzić akcję na trzy do zera. Kolejny kick-off, no i bierzemy gościowi setę z mida. Widzimy, że gość pojechał po naszą, no to spokojnie bierzemy piłkę, zgarniamy ją sobie i chciałem tutaj oddać jakiś ciekawy, celny strzał i nie pojedziemy teraz po setę gościa, bo on mógł wyprowadzić bardzo łatwo kontrę, tylko trzymamy się shadow defense, czyli nasze, naszego klasycznego stylu, dzięki któremu nie tracimy bramki. I tu znowu, popatrzcie, podskoczyłem, żeby nie dostać demo, bo niekiedy naprawdę to są oczywiste sytuacje, w których gość nas pojedzie po prostu kopnąć. Jump reset i mamy cztery do zera, kolejna sytuacja, kolejny kick-off do lewej strony, mamy piłkę, mamy miejsce, mamy czas i mamy boosta. Na całe szczęście gościu nam go nie wziął, oddajemy strzał pięć do zera. No i co mogę powiedzieć, no rozdajemy w tym meczu karty, jeszcze kolejny kick-off z takim fejkiem. Nie udało nam się gościa sfejkować, bo oddał celny strzał, więc przebijamy to do backboarda, do ściany, trzymamy znowu shadow defense, moi drodzy, i jak chłop odda, no Takie przebicie do, do ściany, dość trochę nielogiczne, no to weźmiemy to i szybka kontra, bardzo łatwo. Byliśmy w stanie to wykorzystać, mamy sześć do zera, przechodzimy do kolejnego kick-offa, kolejne rozbicie, bierzemy gościowi setkę, czyli to się wszystko łączy. Ten odcinek, tak jak mówiłem, już jest kontynuacją poprzedniego odcinka poniekąd, więc będziemy tu mieli bumpy, które zapoczątkowałem w poprzednim odcinku oraz ten boost serving, ile to kroć będziecie teraz widzieli albo dostrzegali chociażby to branie setek rywalom oraz no chociażby fejki w pierwsze tempo, w drugie tempo, jakieś takie wyciąganie rywala i proszę bardzo, rotacja bump. Dziękuję, dobranoc, znowu mamy setkę, znowu mamy miejsce i czas, a nasz rywal nie ma absolutnie nic. Teraz jeszcze taki wave dashyk, żeby wziąć piłkę ze sobą, gość nas challenge'uje na raz, no to low pięćdziesiąt, prawda? Rotujemy, patrzymy na decyzję naszego bolka, widzimy, że gościu robi coś takiego, więc podjeżdżamy do piłki, kleimy się go, flikujemy nad nim, mamy siedem do zera, no i co, no kolejny kick-off, ale tu już wiemy, że ten mecz jest tak naprawdę już rozwiązany, no nie wydaje mi się, żeby gość mógł do niego wrócić, więc teraz no tak naprawdę to zobaczcie, tak. Agresja pełną parą, tylko po co nie wiem. Gość dał forfeita, dziękuję, dobranoc, żegnamy się z nim i przechodzimy do Joshiego. Joshi, no zawodnik, no jeszcze nie wiemy jaki, prawda? Podjeżdżamy do kick-offa, wygraliśmy go i patrzymy, co zrobi nasz rywal. I nasz rywal myślał, że my pojedziemy od razu do setki, dlatego mówię, my cały czas obserwujmy naszych rywali i adekwatnie do tego, co robią, podejmujmy decyzję. Próbujmy być o krok przed nimi, to są te szachy, o których wam wspominałem. A teraz zobaczcie, biorę setkę do defensywy, widzimy Josha daleko, teraz chciałem spinczować, nie wyszło, więc co robię? Skaczę, żeby nie dostać demo i się zastanowicie, ale jak to, skąd wiedziałem? No to sami posłuchajcie. No dobra, czyli słyszeliśmy go, ale tutaj też zadziałał instynkt. Skąd wiedzieliśmy, że gościu pojedzie mnie bumpować, a nie na przykład pojedzie po piłkę? No bo gdyby pojechał po piłkę, to by z tamtej sytuacji gola nie strzelił, a gdyby mnie kopnął, to zostawiłby sobie otwartą drogę do bramki. A tutaj zobaczcie, że po tym strzale zamiast kleić piłkę, to oddajemy znowu strzał, żeby gościa zaskoczyć. Przewidziałem, że gościu wyjedzie do przodu i nawet dał pytajnik, bo nie zrozumiał, czemu ja oddałem w tej sytuacji strzał. Robimy fake kick-offa i zobaczcie, że tymi trzema sytuacjami też weszliśmy już do głowy rywala. On już nie będzie wiedział, co się dzieje. No i chłop robi jakiś tam zwykły shadow defense, oddajemy strzał i zwróćcie też uwagę na to, że gość będzie cały czas w tym meczu robił shadow defense bez early challenge'owania mnie. A tymczasem na rotacji widzieliście tego bumpika, o którym wam mówiłem, strzał i mamy cztery do zera. A wracając do shadow defense, to jest on bezużyteczny w momencie, w którym nie wprowadzamy punktu zaskoczenia, jakiegoś elementu zaskoczenia, early challenge'u, jakiegoś szybkiego challenge'u, może jakiegoś demo, czegokolwiek, bo w momencie, w którym Josh, prawda, robi prawidłowy shadow defense i jest ustawiony przede mną, jest przede mną, no stoi w defensywie, to dostaje strzał za plecy. Jak to się dzieje? Ponieważ jego shadow defense jest bezużyteczny. I zobaczcie, jest siedem do zera, żeby pokazać wam, że ja nie gram na placków na tym Championie dwa, że to nie są goście z pierwszej łapanki i że no to nie są podstawieni aktorzy. Cofnąłem do defensywy, żeby pokazać wam, że strzelać potrafią.
No to co, cofnąłem sobie do defki, czekam na Josha, na to, co on zrobi, czekamy, czekamy i zobaczcie, że gość fajnie podbił piłkę i strzał pod poprzeczkę, więc to jest dowód na to, że ja nie gram z plackami, tylko że na moich odcinkach to wygląda tak, jakby wszyscy byli podstawieni, nie mieli rąk i nóg, nie mieli mózgu, byli planktonami. No niestety tak to wygląda, ponieważ ja gram precyzyjnego Rocket League'a, pokazuję wam prawidłowe granie, dzięki któremu wy macie się nauczyć, no, rozsądnie podejmować decyzje. Zobaczcie, Josh teraz przed szansą na jakiegoś kolejny strzał i zobaczcie, świetny strzał pod poprzeczkę na siedem do dwóch, więc to jest dowód na to, że Josh naprawdę jest sensownym grajkiem. Z drugiej strony strzelam mu na osiem dwa i gość mi pisze, że gram słabo, że jestem fatalny, prawda? I wróćmy sobie jeszcze szybko do tego Shadow Defense. W momencie, w którym nasz rywal nas nie zaskakuje, tak jak w tym przypadku, to my możemy sobie wręcz się śmiać z niego w takim momencie, go fejkować go, on i tak nas nie challenge'uje. Patrzcie, on czeka w tym Shadow Def do usranej śmierci, on ani razu jeszcze nas nie z early challenge'ował, więc skoro ja to wiem, to ja mogę wręcz robić sobie, co mi się żywnie podoba. Gość i tak będzie stał w defensywie, i tak będzie robił jedno i to samo. Na tym Shadow... Co, co się stało z moim autkiem w ogóle? To było chore. Na tym, moi drodzy, Shadow Defense nie polega. Na koniec gierki jeszcze gościu mi napisał, że jestem nobem i żebym, no, get good, prawda? Wiecie, co to znaczy? Trafiamy na C M K X, a podjedziemy do kick-offa, klasycznie wręcz. No i zobaczymy, co po kick-offie. Wygrywamy go, podjeżdżamy blisko, żeby wywrzeć jakąś presję na rywalu. Weźmiemy sobie setkę, patrzymy, że gość wpadł do bramki, no to oddaje strzał na jeden do zera. Dość zabawna sytuacja. Kolejny kick-off wygrany w tym sy-, w tej sytuacji, no, no, no wypadało strzelić znowu bramkę, prawda? dwa do zera, kolejny kick-off, kolejne jakieś takie rozbicie i fejkujemy gościa, fejkujemy go, weźmiemy sobie piłkę do ściany, zrobimy jakiegoś powietrznego śmigusa dyngusa, ale najpierw wyhamowaliśmy przed ścianą, żeby nie dostać bumpa. Robimy jump reseta, no i no, przypominajka, że oczywiście jak nam nie wyjdzie jakaś sytuacja powietrzna, to narażamy się na prosty kontratak. On na całe szczęście nie wyszedł, weźmiemy sobie setkę, podjeżdżamy do gościa i chłop ćwiczy coś z cornera. No to, to sytuacja oczywista, no ćwicz sobie dalej. Weźmiemy setkę, czekamy na to, co on zrobi, no i no co z tego, że on będzie przebijał piłkę w kornerze, przecież i tak z tego bramki nie strzeli. Bierzemy sobie piłkę oczywiście na dach i niestety kończy nam się boosta, piłka spada, więc oddajemy flika. Takie uratowanie samego siebie w danej sytuacji, weźmiemy sobie setkę i wiemy, że w kornerze nie ma co challenge'ować, no to tego nie robimy. I znowu sytuacja, w której gościu przebija piłkę na korner i są dwa obozy, albo będziemy gościa bumpować, albo weźmiemy mu setę. Ja jestem obozem numer dwa, raczej częściej biorę setę niż bumpuję, jednakże pamiętajcie, że możecie robić też to drugie. Mamy trzy do zera, przebijamy piłkę na kolejnym kick-offie, bierzemy sobie setkę z mida, bierzemy sobie setkę jeszcze z cornera, widzimy, że gościu tu coś ćwiczy, no to niech ćwiczy, gość ma zero, co on może? No akurat może mnie bumpnąć, nie wyszedł mu strzał, ale niestety nadziałem się na jego e, działo, na jego działo i teraz wyprowadzamy akcję i znowu, gdzie jest Shadow Defense? Gdzie jest, to jest Champion dwa, przypominam, to jest Champion dwa, a w tym meczu to już nawet Shadow Defense nie ma, więc stwierdziłem, że ja też cofnę po setę, ustawię się w bramce, zobaczę, co gość zrobi, jaką akcję i chłop oddał mi piłkę. Nie wiem, to jest jakaś paranoja, co ci ludzie sobą reprezentują i gość cofnął po setę I robiąc Shadow Defense, on ma na myśli, że ustawi się do mnie tyłem w bramce. Przecież to jest jakaś paranoja. Dywizja czwarta na Czempionie dwa, kurwa. A, a później moi widzowie będą gadali tak. E, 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 na diamencie to tak, na diamencie kurwa grają lepiej, e, e, na diamencie grają lepiej. Nie tyle lepiej w sumie grają na diamencie, co, co wolniej, ale grają tak samo, tylko te czempiony grają szybciej, przecież to są, to jest głupota, na kogo ja teraz trafiam. I prawda jest taka, że właśnie czempiony grają szybciej, ale wy tego nie widzicie na moich odcinkach ze względu na to, że ja ich moją prędkością dominuję, ale jeżeli wy będziecie się wspinać w waszej drabince, no powiedzmy rank, prawda, diament jeden, diament dwa, diament trzy, później wejdziecie do czempiona, to zobaczycie, że ci rywale są szybsi, ale jeżeli będziecie stosować wszystko, o czym wam mówię w tych odcinkach, to naprawdę te gierki będą bardzo proste. A tymczasem wróćmy do tego spotkania, bo mamy tutaj już jeden do zera, przegrywamy kick-offa, mamy pięć boosta, ale trzymamy shadow defense, no przecież nie pojechalibyśmy w tej sytuacji po setkę i teraz nie wybijamy tej piłki, tylko sprytnie chcemy ją wziąć razem z setką z cornera. To nie wyszło, więc weźmiemy sobie padzika w def, żeby jakoś się ratować i dostajemy strzał za plecy. Czy mogliśmy zrobić coś więcej? Nie, ale spoko zagrał rywal, okej, przyjmujemy to jeden do jednego, gra się toczy dalej. Robimy shadow defense przy naszym gościu, chłop oddał strzał, bronimy to i widzimy, że gość pojedzie po setkę, zgarniamy piłkę, ale musimy podskoczyć i oddać strzał, bo wiedzieliśmy, że gościu ma szybszy recover i mógł nas zbumpować. Czy coś się stało złego? Nie, bierzemy setkę z mida, znowu łapiemy shadow defense, klasycznie już challenge'ujemy chłopa i mamy dwa do jednego, no dzięki temu, że wykorzystaliśmy sytuację wręcz defensywną. Kolejny kick-off, kolejne rozbicie, bierzemy dwunastkę i nie odjeżdżamy od piłki, bo mieliśmy ją wręcz przy sobie, tylko sturnowałem na drifcie, wykorzystuję sytuację, trzydzieści trzy boosta i jeszcze przewrotka cztery do zera, Cristiano Ronaldo Juventus, no oczywiście żartuję, trzy do jednego, bierzemy sobie kolejny raz setkę z cornera. Zobaczcie, jak ja kontroluję cały przebieg spotkania, od ilu odcinków ja wam tłukę, dribbling, shadow defense, fake challenge, fake shot, to, tamto, siamto, a goście robią jeden i ten sam śmieszny shadow defense, nie challenge'ując mnie ani razu na raz, żeby pokazać jakiś, wiecie, element zaskoczenia, jakąś dominację, żebym musiał wcześniej podejmować decyzję, albo żebym ich się bał, tylko ja se chłopa boosterwuję, to, to jest niesamowite, biorę mu setkę z cornera, gość to zaraz wybije, wezmę, wezmę sobie znowu setkę z mida. Finalnie jestem w naszej defensywie, ale czy to coś złego? Nie, znowu wyprowadzam akcję, znowu oddam strzał, gościu robi shadow defense i... <laughs> Co to jest w ogóle? Dziękuję serdecznie za piłkę, mamy cztery do jednego, ale to, to jest jakaś porażka, co ci ludzie sobą reprezentują. Jeszcze chłop nie chciał bumpnąć i potem jak mu nie wyszło, forfeit. Co ci ludzie sobą reprezentują, kurwa, na tym czempionie? Przecież to jest popierdolone. Dobra, ostatnia gra, najprawdopodobniej awans. Także szybkie podsumowanie defensywy rywali z poprzednich spotkań to nie jest shadow defense, to jest umiejętne ustawienie się przed rywalem tak, żeby udawać, że coś potrafimy. To, to nie jest shadow defense. Wy pamiętajcie, że shadow defense to jest umiejętne ustawienie się przed rywalem tak, aby odebrać od niego piłkę. A gdzie ci rywale mi piłkę odebrali? Co to w ogóle było? A tymczasem ceiling shot mamy jeden do zera.
Kolejny kick-off, jakieś fajne rozbicie, proszę bardzo. E, Bierzemy sobie padzika i weźmiemy piłkę ze sobą do dewno, bo nikt nam nie każe się spieszyć do ofensywy, prawda? Nikt nam nie każe atakować od razu z pierwszej piłki. Bierzemy piłkę na dach i znowu nikt mnie nie challenge'uje ani nic, gość robi shadow defense, a mimo to dostaje piłkę za plecy. Jakim cudem ci ludzie, robiąc teoretycznie shadow defense, bo to już muszę podkreślić, teoretycznie shadow defense robią, bo to, to nie wiem jak, jak oni dostają te piłki. Tutaj gościu stoi już w bramce nawet. Champion dwa, dywizja czwarta, Champion dwa, dywizja czwarta. Przypominam, to są prawie że gierki o awans i, i, i co z tego? Gościu jedzie po setę i gość stoi tak daleko, że ja mogę go piętnaście razy sfake challenge'ować, znaczy sfake shotować, a on i tak będzie w ciemnej dupie. No dobra, ale odcinek miał być o bumpach i o demo, więc zobaczcie, że po tym jak wezmę setę, widzę, że gościu jedzie po mnie, więc odskoczyłem, żeby nie dać się kopnąć. Zwracamy uwagę cały czas na rywali po tym, jak zagramy sobie na przykład piłkę do cornera, a tutaj pierwszy raz gościu mnie no, z early challenge'ował. Co to daje? No przede wszystkim to, że już będę miał w podświadomości, że hej, ten gość nie robi tylko i wyłącznie shadow defense stojąc przede mną półtora kilometra, tak żebym wjechał do jego bramki, tylko faktycznie raz za czas może mnie szybciej challenge'ować, co poskutkuje moimi następnymi decyzjami. Zobaczcie, że jesteśmy w cornerze, biorę sobie piłkę na dach, widzę gościa przed sobą, więc już tutaj flikuję, ale nie zdążyłem. Gość znowu mnie z early challenge'ował, czyli drugi raz w tym meczu dał mi znać, że hej, jestem agresywny. Po czym gość staje przede mną i... i... I czeka na oklep. To jest absurd. To jest po prostu absurd. Mitch przebija teraz piłkę na kick-offie, fajny fake kick-off zrobiliśmy. I co zrobię? Podskoczę. Dlaczego? Bo bałem się, że gość mnie kopnie, co zobaczycie w następnym spotkaniu, bo w następnym spotkaniu już zobaczycie więcej tych demo, a tym razem znowu ja próbowałem gościa wysadzić. Nie miałem jak strzelić gola, no to ja próbuję go kopnąć. Wracam na rotacji, gościu upada, próbuję go kopnąć, prawda? Biorę setę, gość teraz będzie próbował aerial bumpa i jak go bronić? Czekać na ziemi i liczyć na to, że piłka spadnie na linii bramkowej. To jest yy, rada. A teraz próbowaliśmy znowu gościa bumpnąć i znowu. I finalnie wyszło tak, że mamy zero boosta, jesteśmy w ofensywie rywala, w defensywie rywala, w naszej ofensywie, więc nie panikujemy. Shadow defense trzymamy, oddalamy zagrożenie, wzięta setka i znowu podjeżdżamy troszkę, raczej nie podjeżdżamy, czekamy na gościa na naszej połowie, on podjeżdża, zaczynamy z nim robić shadow defense, chłop oddał strzał, dostajemy piłkę za darmo, w pożądalu, proszę bardzo, jeszcze przebita piłka, gość próbował coś tutaj wykminić, ale finalnie ja preflipem ją biorę, biorę sobie również set, no ledwo co trafiłem w tą setę, ale to nieistotne, przebijamy piłkę, prawda, jeszcze weźmiemy sobie drugą setę, patrzymy, co Mitch nam jest w stanie zaoferować, więc podjeżdżamy tam blisko, no żeby trzymać z nim ten dystans, żeby on nie mógł wyprowadzić żadnej akcji, to jest shadow defense. A później na rotacji, gdy już on myśli, że wszystko się udało, pyk, bumpujemy gościa, zgarniamy piłkę i żegnamy go cieplutkim przytulasem, wyprowadzamy akcję, widzimy, że nas zaraz challenge'uje, no to zawijasek, dziękuję, dobranoc. No tutaj niestety bramki nie strzelam, nie mam boosta, ucieczka, ale czy na długo? Nie, bo gościu odbił się głową od słupka, no to omijamy go, bumpujemy to, co wam mówiłem, fokusujemy się na nim, strzelamy na sześć do jednego.
Wytłumaczcie mi, co gość zrobił tam w defensywie, nie wiem, to jest paranoja i nie awansowaliśmy, więc to jest ostatni mecz o awans i uwierzcie mi, że w tym spotkaniu przejdziemy do tytułu naszego odcinka, do tego, co było w miniaturce, czyli do bumpów. Zobaczcie, że teraz będziemy mieli rozbicie, fejkuję tego kick-offa i zgarnę sobie setkę. Wiem, że gościu tu jest, więc będę chciał przebić piłkę i dostaję demo, czyli co gość zrobił? Zamiast challenge'ować piłkę, pojechał mi na bumpa. Dlaczego? Ponieważ jeżeli on mnie bumpnie, no to i tak piłka będzie dla niego. A dlaczego on jedzie mnie bumpnąć? Czemu on wie, że ja zostanę wysadzony? No bo jak ja podskakuję i przebijam piłkę, to skupiam się tylko na tym, żeby przepchnąć piłkę do przodu. Więc finalnie gościu, przewidując to, jedzie mnie kopnąć, co kończy się demo. Zobaczcie, że on wie, że ja przebiję piłkę, no to goni mnie i znowu mnie wysadza. To jest to, co wam teraz mówię, że gościu wie już, że ja jestem skupiony na piłce, więc w rezultacie nie będę zwracał uwagi na to, że on mnie jeździ bumpować. Zobaczcie, że świetnie on to wykorzystuje. Jeszcze kolejny kick-off na jego korzyść i mamy trzy do zera dla naszego rywala. Pierwszy raz w tej serii chyba widzicie, żebym dostawał taką dominację po takich bumpach. Zobaczcie, kolejne przebicie, wezmę sobie setkę i Polas, widzieliście, co robił? Nie jechał na piłkę, jechał mnie dwa razy pod rząd bumpnąć, bo on wie, że jak się mnie pozbędzie z defensywy, a ja na to nie zwracam uwagi, to już będzie koniec. Na całe szczęście zacząłem na to zwracać uwagę, więc teraz to jest odcinek typu przestroga. Zwracajcie uwagę na to, co robią wasi rywale, bo jeżeli dostaniecie tego agresywnego zawodnika, tak jak tutaj, on mnie praktycznie wszędzie jeździ bumpować, ale to jest naprawdę użyteczne, korzystne. Wezmę sobie setkę teraz z cornera i widzieliście, co on robił? Jechał na ścianę mnie kopnąć. Dlaczego? Bo gdyby się mnie pozbył, no to, to tyle. To tyle z mojej akcji. Jesteśmy teraz w jego ofensywie, przebijamy piłkę, no i przez to, że w ogóle on jest taki agresywny, no to ja zaczynam też grać inaczej. Już nie gram swojego, bo jestem, wiecie, na nowym polu, nowe położenie, nowy basen, nowe wody, coś, coś totalnie innego, więc oddaję mu piłkę. Biorę sobie setę z defensywy, Polas leci jakiegoś airdraga, challenge'uje to dość niemrawo, prawda? Znowu boję się, że Polas pojedzie mnie bumpnąć, więc przebijam tą piłkę jak gdyby nigdy nic. Widzieliście coś takiego w poprzednich odcinkach albo w poprzednich meczach? Nie, ale przez to, że ja teraz się boję Polaza, to trochę overreaguję. Przez to, jaki on ma agresywny playstyle. Więc pamiętajcie, żeby uskuteczniać też jakiś swój własny playstyle, nadawać sobie tempo gry, próbować coś kombinować na własną korzyść. Zobaczcie, że będziemy teraz w naszym kornerze, wezmę sobie setkę, patrzę na Polaza i mimo to przebijam to, bo, bo już nie wiem, czy on mnie challenge'uje, czy nie. To jest to, co wam mówiłem przy tym Shadow Defense, że musicie być zaskakujący, a teraz znowu gościu pojechał mnie zdemować i będziemy mieli strzał na trzy do dwóch. Czyli wnioski są takie: jeżeli jesteście w stanie bumpnąć waszego rywala bez utraty bramki, bo na przykład wasz rywal nie jest jeszcze w stanie skonstruować jakoś sensownie akcji, albo nawet ryzykujecie na poczet tego, że gościu faktycznie przebije piłkę do waszej defensywy, Ale sam straci żywot, to spróbujcie go bumpnąć. I przede wszystkim sami spodziewajcie się tego samego na wyższej randze. A teraz wróćmy do tego spotkania, bo trzeba je wygrać. Widzieliśmy, że gościu fejkował, widzimy, że wchodzi na nas na raz, prawda? Więc oddajemy flika, ale nie jestem w stanie już tego strzelić. Widzę też, że nie ma setki w kornerze, więc robię bardzo ryzykowne low pięćdziesiąt. Widzę, że gościu mnie przebił, biorę setkę z mida i finalnie tracę gola. To, co widzieliście, challenge w kornerze, czyli znowu popełniłem jakiś błąd ze względu na to, że już nie wiem do końca, co się w tym spotkaniu dzieje. Setkę mi gość wziął jeszcze z mojej defensywy, no to muszę wziąć sobie padzika. Biorę padzika, finalnie jakoś wybijam piłkę, ale czy to coś mi daje? No mimo wszystko Polas cały czas ma gałę. Trzy boosta i robimy jako taki shadow defense. Próbuję się jakoś wybronić i to jest kluczowe. Wziąłem pod rząd trzy padziki, dzięki czemu po odbiciu piłki od cornera byłem w stanie wyprowadzić zabójczą kontrę na trzy do pięciu, więc to było naprawdę fajne zagranie w mojej defensywie, a tymczasem podjeżdżamy blisko Polaza, żeby wywierać jakąś presję. Challenge'ujemy go na raz, jeszcze tutaj swoiste lagi mam, bierzemy setkę, fejkujemy chłopa, zobaczcie, że sfejkowaliśmy go i dajemy strzał po lewym dolnym, no bo tym podskokiem spowodowałem, że gość już się bał, zaczekał w defensywie, a mimo to ja nic nie zrobiłem. I teraz on jest po kick-offie, ma miejsce i czas na to, żeby oddać jakiś sensowny strzał, no to robimy cały czas shadow defense. Widzieliście, że ten save nie wziął się znikąd, wziąłem sobie dwie dwunastki z, z mojej defensywy i to obroniłem. Teraz gościu też coś tu kombinuje, cały czas mam low boosta, ale co biorę? Kolejną dwunastkę i ustawiam się tak, żeby po challenge'u na pewno nie stracić piłki, tak jak to teraz widzieliście, że byłem cały czas przed piłką i podczas wyprowadzania akcji pyk, bumping. Dlaczego pojechałem bumpnąć gościa? No bo nie miałem szans na to, żeby strzelić gola. Zobaczcie w powtórce, że skręciłem, gościa kopnąłem, bo do piłki na pewno bym nie zdążył, czyli znowu mogliśmy wykorzystać to, co wam teraz tłumaczyłem. Kolejny kick-off, rozbicie, proszę bardzo, widzimy, że gościu ucieka, biorę piłkę na tak, widzę, że gość mnie challenge'uje, no to zrzucam, ale niestety nie udało mi się zrobić dobrego, sprytnego low pięćdziesiąt, więc musimy zrotować. Na rotacji wzięliśmy sobie kilka padzinków i znowu mamy piętnaście boosta, co jest kluczowe, gramy defense i gość mi pojechał bumpnąć, widzieliście, nie był w stanie strzelić gola, to pojechał mnie bumpnąć. Na moje szczęście nie trafił piłki i dzięki temu wyprowadziliśmy zabójczy kontratak, ale to jest to, co wam cały czas tłumaczę. W ogóle gościu jest tak agresywny, że nawet podczas mojego challenge'u gość jakimś cudem mnie bumpnął, nie wiem, jak to jest możliwe, ale chłop naprawdę te bumpy miał wyrobione do tego stopnia, że no zaskoczył mnie, zaskoczył, prowadził trzy do zera, co by nie mówić, albo nawet pięć do dwóch. A teraz przypatrzcie się, bo będzie sytuacja, do której nawiązywałem w poprzednim spotkaniu. Podskoczyłem, żeby zdodżować demo i tutaj w poprzednim spotkaniu też podskoczyłem, żeby zdodżować ewentualne demo, bo Mitch mógł mnie challenge'ować i mógł mnie spróbować wysadzić. On tego finalnie nie zrobił, więc podbiłem piłkę do walla. Tutaj Polar też jedzie challenge'ować mnie i finalnie, żeby mnie kopnąć. Jemu nie zależy na tym, żeby odbić piłkę, jemu zależy na tym, żeby się mnie pozbyć z mapy, bo finalnie on i tak Wie, że nie straciłby w tamtej sytuacji bramki, a tu wszedł na raz, stracił gola, awansujemy do Czempiona trzy i no <laughs> witam serdecznie w Czempionie trzy dywizji pierwszej albo drugiej, nie wiem, nie dowidzę, ślepy jestem. Moi drodzy, w tym odcinku to by było na tyle. Podsumowanie jest takie: demo jest O P, demo jest O P, jeżeli wasz rywal się tego nie spodziewa, jeżeli robicie to umiejętnie, jeżeli jesteście w stanie zaskoczyć rywala tym demo oraz przypominajka odnośnie Shadow Defense, że samo ustawienie się przed waszym rywalem i stanie przodem do własnej bramki to nie jest Shadow Defense. Wy musicie jeszcze zastosować kilka punktów, dzięki którym to Shadow Defense będzie kompletne. Dziękuję za uwagę, jeżeli ktoś by chciał coaching, to pisać na Discordzie na P W, a jeżeli ktoś chciałby odwiedzić poprzednie odcinki, no bo ten odcinek jest follow-upem do poprzednich, no to polecam śledzić mój kanał, przewertować, znaleźć. Co mogę powiedzieć? Trzymajcie się cieplutko i do następnego.